To jest nowa M pięć i to światowa nowość dla dywizji M B M W.
This is the new B M W M five, and it's a world first for B M W's M division because there's something very unique about this car, which you may like, oh yes, or you may not like.
Bo w tym samochodzie jest coś bardzo wyjątkowego, co może Ci się spodobać. Albo zupełnie nie spodobać.
Now, to help you figure that out, we're gonna run through the key stats on this car, comparing it to previous M fives and this car's key competitors.
Aby pomóc Ci to rozgryźć, przejdziemy przez kluczowe rzeczy w tym aucie. Porównamy je z poprzednią M pięć i kluczowymi konkurentami tego auta.
I'm also gonna talk you around the visual upgrades, very, very wide.
Pokażę Ci też ulepszenia wizualne. Mega szerokie.
The changes inside, I like this bit a lot.
Zmiany wewnątrz? Bardzo mi się podoba.
And of course the chassis upgrades, which B M W's engineers claim will ensure that this is a proper M car.
I ulepszenia podwozia, które według inżynierów B M W zapewnią, że to prawdziwa M K.
Let's do this.
Zróbmy to. Wszyscy wiemy, że to hybryda plug-in.
Now we all know this car is a plug-in hybrid.
B M W już to ogłosiło.
B M W have said so, there's been lots of speculation, and yes, it is plug-in hybrid.
Pojawiło się wiele spekulacji i tak, to jest hybryda plug-in. Ale nie wiemy na pewno, co dokładnie jest pod maską.
But what we don't know for sure is exactly what is underneath the bonnet.
Czy coś zostało tu zmniejszone?
Have they gone and downsized?
Dowiedzmy się. Otwieram to z niepokojem.
Right, I'm opening this with trepidation.
Bazując na tej pokrywie silnika wygląda jak jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Oh yes, based on this engine cover, it's looking like one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ale nie zamierzam temu ufać.
Not gonna trust that though.
Policzmy to.
Coil packs, it's quite hard to see. So there's four on this side, two the other side.
Trudno to zauważyć. Cztery po jednej, cztery po drugiej, dobrze.
Yes, four on this side, two turbos there.
Dwie turbosprężarki, cztery cztery litra Twin Turbo V osiem, takie same jak w X M i X pięć M.
This is the four point four litre twin turbo V eight that you have in the X M and the X five M as well. And like the X M, it's mated to an eight-speed automatic gearbox with an electric motor fitted to it.
Podobnie jak w X M jest połączony z ośmiobiegową automatyczną skrzynią. Z silnikiem elektrycznym. Sam silnik wytwarza pięćset osiemdziesiąt pięć koni i siedemset pięćdziesiąt newtonometrów.
On its own, the engine produces five hundred eighty-five horsepower and seven hundred fifty newton meters of torque.
Elektryk to sto dziewięćdziesiąt siedem koni i dwieście osiemdziesiąt newtonometrów.
That electric motor produces one hundred ninety-seven horsepower and two hundred eighty newton meters.
Nie możesz po prostu dodać tych liczb do siebie, aby uzyskać łączną moc wyjściową.
You don't just add those figures together to get the combined power output.
Ona jest nieco mniejsza, bo musisz spotkać się gdzieś pośrodku.
It's slightly less because you have to meet in the middle somewhere. But the total system power output for this car comes to seven hundred twenty-seven horsepower and one thousand newton meters of torque.
Całkowita moc wyjściowa to siedemset dwadzieścia siedem koni i tysiąc newtonometrów. A oto jak to się ma do mocy i momentu obrotowego, które otrzymywałeś w każdej poprzedniej generacji M pięć.
And here's how that compares to the power and torque you got in every previous generation M five. This is all good stuff, you know.
To wszystko dobre rzeczy, wiesz, więcej mocy to więcej dobroci, wszyscy to wiemy.
More power equals more goodness. We all know that, right?
Ale jest jeden problem.
But there is a problem. You see, plug-in hybrids are a little bit on the heavy side usually because of all the battery tech and the motors and that kind of thing.
Widzisz, hybrydy plug-in są nieco cięższe, zwykle z powodu całej technologii. I nie inaczej jest tutaj, waży dwie i cztery dziesiąte tony.
No different with this car. It weighs in at two point four tons.
To o pół tony więcej niż poprzednia generacja M pięć.
That's five hundred kilos more than the previous generation.
I to nie jest dobre.
And that's not good.
Jest też o ponad tonę cięższy od pierwszej M pięć E dwadzieścia osiem.
It's also more than a ton heavier than the very first E twenty-eight M five. In fact, here's how the new car compares to every version of the M five since the nineteen eighties.
W rzeczywistości oto jak nowy samochód wypada w porównaniu z każdą M piątką od lat osiemdziesiątych.
Now, when it comes to advanced straight line accelerating performance, you can overcome the extra weight so long as you've got enough power.
Jeżeli chodzi o osiągi w czasie przyspieszania na prostej, możesz pokonać tę dodatkową masę, o ile masz wystarczającą moc.
And that's where, of course, power to weight ratio matters.
I tu liczy się stosunek mocy do masy.
So let's now compare the power to weight ratios of all previous M five.
Porównajmy teraz stosunek mocy do masy wszystkich M pięć. Jak widzisz, stosunek mocy do masy w M pięć pogorszył się w przypadku nowej generacji.
As you can see, the M five's power to weight ratio has actually gotten worse for this brand new hybrid generation.
To ma swoje odzwierciedlenie w czasie do stu kilometrów na godzinę.
And this all plays out in the car's nought to sixty mile an hour sprint time.
B M W twierdzi, że nowa M pięć zrobi to w trzy i pół sekundy.
B M W says this new version of the M five will do it in three and a half seconds.
Poprzednia generacja robiła to w trzy i trzy dziesiąte sekundy.
The previous generation car would do it in three point three seconds. And the C S version of that, which was lighter than that car and had an extra ten horsepower, would do it in three seconds.
A wersja C S, która była lżejsza od tamtego samochodu i miała dodatkowe dziesięć koni, zrobiłaby to w trzy sekundy.
However, my experience, B M W often lies about its numbers.
Jednak z mojego doświadczenia wynika, że B M W często kłamie na temat swoich danych.
The cars usually perform better than they say.
Samochody zwykle osiągają lepsze wyniki.
So it's gonna be interesting to see what the real world acceleration time is for this car, and I'll be finding out when I review it very shortly.
Więc ciekawie będzie zobaczyć, jak będzie rzeczywiście. A ja dowiem się tego, bo niedługo zrecenzuję to auto.
And to make sure you don't miss out on that, subscribe to this channel and hit that bell icon to turn notifications on.
Aby tego nie przegapić, zasubskrybuj ten kanał i kliknij ikonę dzwonka, aby włączyć powiadomienia. W ten sposób zostaniesz powiadomiony.
That way you'll be alerted when I upload that video. This is the first time in the M five's history that a new generation car isn't as quick as its predecessor.
To pierwszy raz w historii M pięć, kiedy samochód nowej generacji nie jest tak szybki jak jego poprzednik.
Now I know some of you B M W fanboys might be going, whoa, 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 wait, man, wait.
Wiemy, że niektórzy z was, fanboje B M W, mogą sobie pomyśleć teraz: ej, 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 to tylko zwykłe M pięć z silnikiem pięćset osiemdziesiąt pięć koni.
This is just the normal M five, and the engine is producing five hundred and eighty-five horsepower.
W poprzedniej generacji samochodów wprowadzono wersję Competition, ona miała dwadzieścia pięć koni więcej.
In the previous generation car, they introduced a competition version, which had twenty-five more horsepower.
Więc na pewno pojawi się wersja Competition z powiedzmy ponad, no nie wiem, sześćset koni?
So surely there will be a competition version of this with, say, over six hundred horsepower maybe.
Więc będzie szybsza. Czy nie będzie miała lepszego stosunku?
That'll be faster, won't it? Power to weight ratio.
Najwyraźniej nie będzie wersji Competition tego samochodu.
Apparently there's gonna be no competition version of this car.
Na razie będzie tyle.
Is it? For now, there might be a C S or something like that, but no competition version.
Prawdopodobnie później pojawi się C S albo coś podobnego, ale nie będzie konkurencyjnej wersji M pięć.
So why has B M W made the new M five heavier and slower than the previous F ninety version?
Czemu więc B M W sprawiło, że nowe M pięć jest cięższe i wolniejsze od F dziewięćdziesiąt?
Well, it's all to do with emissions targets.
Wszystko to ma związek z celami dotyczącymi emisji.
Every car maker has to tighten its belt and build cars that emit less C O two than they did before.
Każdy producent samochodów musi zacisnąć pasa i budować samochody, które emitują mniej C O dwa niż wcześniej.
And fitting a hybrid is one of the most effective ways to do that.
A hybrydy są jednym z najskuteczniejszych sposobów.
At least B M W didn't downsize the new M five's engine like A M G did with the new two litre C sixty-three.
Przynajmniej B M W nie zmniejszyło silnika, jak to zrobiło A M G z nowym dwulitrowym C sześćdziesiąt trzy.
One of the things B M W wanted to do with this car was make it a usable hybrid.
Jedną z rzeczy, które B M W chciało zrobić z tym autem, było uczynienie go użyteczną hybrydą.
While some other performance car makers have gone down the route of just using a hybrid system to add performance, they wanted people to be able to enjoy this car, drive it around in electric mode for quite a distance.
W czasie gdy niektórzy inni producenci poszli drogą używania systemu hybrydowego tylko żeby zwiększać osiągi, oni tutaj chcieli, żeby ludzie mogli cieszyć się tym autem i jeździć w trybie elektrycznym na duże odległości.
So it can do over forty miles on electric power.
Więc ten samochód przejedzie z siedemdziesiąt kilometrów na zasilaniu elektrycznym.
Means it can store a lot of battery relatively low weight, eighteen point six kilowatt hours.
To dużo jak na taką baterię, bo ma osiemnaście i sześć dziesiątych kilowatogodziny, ale dodaje ponad dwieście kilo wagi.
The flip side is that it adds two hundred and five kilograms to weight. But if you think about how people might use an M five, it could actually work out quite useful.
Ale jeżeli pomyślisz o tym, jak ludzie mogą korzystać z M pięć, może okazać się to całkiem przydatne. Wiesz, zaczynając wcześnie rano, chcesz odjechać cicho, nie denerwując sąsiadów.
You know, starting early in the morning, you want to pull off silently without annoying the neighbours.
Możesz to zrobić w trybie elektrycznym.
You can do it in electric only mode. And for me, as a performance car fan, I would hate doing short journeys in this car because I wouldn't want to heat cycle the engine.
Ale dla mnie, jako fana samochodów wyczynowych, nienawidziłbym krótkich podróży tym samochodem, bo nie chciałbym podgrzewać silnika.
So for short journeys, if I own this car, I would definitely just drive around in electric only mode.
Tak więc na krótkich trasach, gdybym posiadał ten samochód, zdecydowanie jeździłbym tylko w trybie elektrycznym.
And then when I wanted to have some fun or I was going a long distance, I would engage the engine.
A potem, gdybym chciał się zabawić, albo jechałbym na dłuższą odległość, włączyłbym silnik.
Or I might just grab it.
A może po prostu chwytam się brzytwy.
A more tangible benefit of this hybrid system is likely to be improved fuel economy.
Bardziej namacalną korzyścią jest prawdopodobnie większa oszczędność paliwa.
Yes, I know people who drive M fives probably don't have to worry about the price of fuel, but at least it means you have to fill up less often.
Wiem, że niektórzy w M pięć w ogóle nie muszą martwić się o cenę paliwa, ale to przynajmniej oznacza, że musisz rzadziej tankować.
And here's another good thing about the new M five, the way it looks.
Kolejną rzeczą jest wygląd.
Samochód jest szerszy niż standardowa piątka.
Thing to note, the car is wider than the standard five series. It's actually slightly wider than the old M five, so you've got widened wheel arches, gives it a look.
Jest też szerszy niż stara M pięć, więc masz takie nadkole. To dodaje charakteru. Tak samo jak ta maska.
To add to that, this bonnet, which is like on your M three.
Jest jak w M trzy.
I really like this bonnet design.
Naprawdę podoba mi się.
Here at the front, you've got a grille, which is like the one you can get on the i five M sixty, so it lights up.
Tu masz grill, który jest podobny do tego w i pięć M sześćdziesiąt. I świeci. Mam mieszane uczucia co do tego.
Now, I have mixed feelings about these.
Sam nie wiem, czy to mi się podoba.
I'd like to think that I wouldn't illuminate it, but the fact of the matter is, if I had this car, I would drive around with it illuminated. Speaking of the grille, the M five actually has vents here.
Mówiąc o grillu, M pięć ma tutaj wloty, które są wypełnione w niektórych B M W, ale myślę, że największa różnica w stosunku do grilla jest bardziej na dole, gdzie masz znacznie bardziej agresywne zderzaki z wielkimi wlotami.
That's filled in in nicer B M Ws, but the biggest difference, I think, to the grille is more down here, where you've got much more aggressive bumpers with huge air intakes and vents. I'm just gonna do a bit of fisting to check that they're real.
Zrobię teraz fisting, aby sprawdzić, czy są prawdziwe.
It's real in there.
Są.
That's all real, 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 realness.
Prawdziwe, prawdziwe.
It does look aggressive from the front.
Wygląda agresywnie.
The only thing that I don't really like is that that camera there looks a bit like a mole, and the big panel here which has like the radar and all that kind of like auto cruise stuff behind it.
Jedyną rzeczą, która mi się nie podoba, jest to, że ta kamera wygląda trochę jak kret. A ten duży panel, za którym znajduje się radar, czy coś tam, wygląda, jakby zapomniano go zaprojektować.
It looks like they forgot to design that bit. From the side, the car sits low to the ground to give it a meaner look.
Z boku samochód siedzi nisko nad ziemią, aby nadać mu lepszy wygląd.
You've got twenty inch alloys at the front, twenty-ones at the rear.
Masz dwudziestki z przodu, dwudziestki jedynki z tyłu. Ale najważniejsze jest to, że ten panel, progi
But the big news is the fact that this panel, this side skirt, this rear panel, and this is bespoke to the M five.
i to, to wszystko jest zrobione dla M pięć. Jedną rzeczą, którą możesz zauważyć, jest to, że w przeciwieństwie do poprzedniej generacji M pięć nie ma fałszywych owiewek.
One thing you might notice is that unlike the previous generation of M fives, there's no fake gills on the side and no M badges here either.
I nie ma też plakietki M.
The M badge on the side is here at the rear.
Znaczek M jest z tyłu. Inne rzeczy, na które należy zwrócić uwagę, to fakt, że ten samochód ma pakiet karbonowy, więc masz lusterka z włókna węglowego i, co również zawarte w pakiecie karbonowym, karbonowy dach.
Other thing to note is that this car has the carbon pack, so you've got the dual mirrors in carbon, but regardless of which one you go for, they have the M design like that with venting, and it's also included in the carbon pack, the all-important carbon roof.
W standardzie masz panoramiczny szklany dach.
As standard, the car comes with a panoramic glass roof, but if you want the ultimate in sportiness, you may want that.
Ale jeżeli chcesz uzyskać najwyższy poziom sportowego charakteru, możesz chcieć tego.
I was going to about how it actually reduces the centre of gravity because it's lighter, but really weighs two point four tons.
Miałem zamiar opowiedzieć o tym, jak faktycznie obniża środek ciężkości, bo jest lżejszy, ale tak naprawdę, kiedy ważysz dwie i pół tony, to, to nie jest istotne.
It's irrelevant. The third and final part of the carbon pack is here at the rear, and it's the boot lip spoiler.
Trzecia i ostatnia część pakietu karbonowego jest z tyłu. To spoiler na krawędzi bagażnika.
If you don't have the carbon pack, then the spoiler will be in black colour.
Jeżeli nie masz pakietu karbonowego, ten spoiler będzie w kolorze czarnym.
Now, I'm a bit disappointed that unlike with the M three, the carbon pack doesn't give you a carbon fibre rear diffuser.
Teraz jestem trochę rozczarowany, że w przeciwieństwie do M trzy pakiet karbonowy nie daje ci dyfuzora z karbonu. Mówiąc o dyfuzorze, który jest oczywiście dostosowany i zrobiony specjalnie dla M pięć, nie jestem pewien co do jego projektu, sposobu, w jaki jest podzielony na środku.
Speaking of the diffuser, which is obviously bespoke to this M five, I'm not sure about the design of it, the way it's split in the middle. Now I've got a hunch as to why it's designed like that.
Mam przeczucie, dlaczego został tak zaprojektowany. Widzisz to, M pięć może być wyposażone w hak holowniczy, który wyskakuje tutaj.
You see, this M five can be fitted with a tow bar and it'll pop out here. So I wonder if you had a diffuser like on the M three, you just wouldn't be able to do that.
Więc coś mi mówi, że gdyby to było jak w M trzy, to po prostu nie mógłbym mieć haka.
Now the towing capacity of this car is two thousand kilograms, which is all right for a hybrid.
Zdolność holowania tego samochodu to dwie tony. To jest ok dla hybrydy.
Now another thing that they've changed here at the back of the M five, obviously you've got the M five badging to match the M five badging at the front.
Kolejna rzecz, którą zmienili z tyłu M pięć. Masz plakietkę M pięć pasującą do M pięć z przodu.
The whole rear bumper is wider.
Cały tylny zderzak jest szerszy.
One thing I'm not sure about though is this bit.
Jedną rzeczą, której nie jestem pewien, jest ten fragment.
Now I can tell they didn't want to Mercedes would have done, so they put some reflectors in there, but it just seems I'm not that into that part of the design.
Rozumiem, że nie chcieli fałszywych otworów, jak zrobiłby to Mercedes. Umieścili więc tu światła. Ale to nie wygląda za dobrze.
I do like this though.
To mi się jednak podoba.
Quad tailpipes, really, really nice, and there's absolutely no fakery with these.
Poczwórne rury są ładne i nie ma w nich absolutnie żadnej sztuczności. Są całkowicie prawdziwe i bardzo szerokie.
They are completely real and very, Very wide. I actually can put my hand in there.
Mogę tu włożyć rękę. Czuję, jakbym pomagał w porodzie krowy.
I feel like I'm birthing. This feels like a good time to listen to the engine cold start.
To dobry moment, aby posłuchać silnika. Nieźle, ale jedną z moich ulubionych rzeczy jest ta nowa animacja M, która pokazuje się na desce rozdzielczej, gdy wsiadasz.
But one of my favourite things about the new M five is the new M animation that plays on the dashboard when you get in. Oh, I like that.
Podoba mi się to, fajne, bardzo mi się podoba.
I like this bit a lot. Yeah, you only get that on the M.
To jest tylko w M C.
<laughs> That's really But that's not the only thing B M W has changed about the M five's interior.
Naprawdę miłe. Ale to nie jedyna rzecz, którą B M W zmieniło we wnętrzu M pięć. Mamy kierownicę M, która ma nieco cieńsze obramowanie niż inne kierownice M, ale nadal jest dość masywna.
The M steering wheel. It feels a little bit thinner wheel than M's of old, but still quite chunky. It's flat bottom, you've got an M logo there, but this bit here just feels a little bit cheap and plasticky.
I ma płaskie dno. Masz logo M, ale to wydaje się tanie i plastikowe.
I'm also a little bit disappointed that the paddle shifters are plastic, whereas on the M three they are carbon fibre.
Jestem też trochę rozczarowany, że łopatki są plastikowe, w czasie gdy w M trzy są wykonane z karbonu.
You got these big M one and M two buttons which you can pre-configure, so when you're driving along you can press and change mode exactly what you want.
Masz też duże przyciski M jeden i M dwa. Możesz je skonfigurować, więc w czasie jazdy możesz nacisnąć i zmienić tryb na taki, jaki chcesz.
You do have the center marker there, which is very important.
Środkowy znacznik, bardzo ważny. Wtedy czujesz się sportowo, prawda?
Makes it feel sporty, doesn't it? Now there's loads of other M treatments going on in here.
Teraz jest tu mnóstwo innych zabiegów M. Mamy logo M na kontrolerze iDrive, czerwony przycisk rozrusznika.
So we've got an M logo here on the iDrive controller. We've got a red starter button. We have red little icons down here to increase the racy feel here in the cabin.
Mamy też czerwone małe ikony, które zwiększają rasowy charakter kabiny.
That is highlighted more so though by these sport seats.
Jest to jeszcze bardziej podkreślone przez fotele, standardowo pokryte skórą i są przyjemne i wygodne, a jednocześnie dość dobrze przylegają do ciała.
So you get merino leather as standard, and they do feel nice and comfortable. Fairly body hugging, and of course you have the illumination of the M five logo there.
I masz podświetlenie logo M pięć.
You've also got M logo on the welcome lights when you open the door.
M jest też tutaj, na światełkach. Po otwarciu drzwi masz logo M na progach, trzy kolory na pasach bezpieczeństwa i aluminiowe pedały.
You've got M logo on the sills, the important M tricolour here on the seat belts, and aluminium pedals. Plus you have some M specific stuff here in the infotainment system, like M lap timing.
Kilka rzeczy specyficznych dla M w systemie infotainment, takich jak licznik okrążeń.
You get a heads-up display as standard with M graphics, and you get M graphics as well here on the main driver's display.
W standardzie otrzymujesz wyświetlacz przezierny z grafiką M, a także grafikę M na głównym wyświetlaczu kierowcy.
Shame I can't drive it yet.
Szkoda, że jeszcze nie mogę pojeździć. Na tylnych siedzeniach masz tę samą skórę merino, co z przodu i paski M na pasach bezpieczeństwa.
Here in the back seats you've got the same merino leather as you do in the front, and the M stripes on the seat belts. As standard, this car gets a Bowers and Wilkins stereo, which is lovely.
W standardzie ten samochód ma zestaw stereo Bowers and Wilkins.
You can upgrade to this Alcantara headlining, which does feel nice, although obviously there's no point if you have a standard car with a panoramic glass roof, which obviously this one doesn't have.
Piękne, cudowne. Możesz to kupić pod sufitkę z Alcantary. Przyjemna w dotyku, ale nie ma sensu, jeżeli masz standardowy samochód z panoramicznym szklanym dachem. Oczywiście ten tego nie ma.
One thing that's interesting is that there's twenty millimeters more knee room in the back of this compared to the old M five, because it's got a slightly longer wheelbase, so it feels adequately spacious, decent headroom, lots of knee room, all rather comfortable.
Jedną z interesujących rzeczy jest to, że jest to dwadzieścia milimetrów więcej miejsca na kolana w porównaniu do starej M pięć, bo jest dłuższy rozstaw osi, więc czujesz się przestronnie. Przestrzeń nad głową ok, dużo miejsca na kolana, wszystko raczej wygodne, to miłe.
It's nice. I know what you're thinking, all this extra space at the back makes the car larger, which is just another reason why it's the heaviest M five ever made.
Wiem, co myślisz, cała ta dodatkowa przestrzeń z tyłu sprawia, że samochód jest większy, co jest kolejnym powodem, dla którego to najcięższe M pięć, jakie kiedykolwiek wyprodukowano.
And all this extra weight is going to affect how you drive, right?
A cała dodatkowa waga wpłynie na to, jak się prowadzi, prawda?
B M W engineers say no, it won't.
Inżynierowie B M W twierdzą, że nie. Będzie się nim jeździło tak, jak powinno się jeździć M pięć, bo dokonaliśmy kilku znaczących ulepszeń podwozia.
It'll feel exactly like an M five should drive, because we've made some significant chassis
Prawdopodobnie powiedzieli to wszystko z niemieckim akcentem, ale wiesz, o co chodzi. Omówię ci je teraz.
You get
Otrzymujesz obniżone, usztywnione adaptacyjne zawieszenie M.
which has been
Zostało specjalnie dostrojone. Wzmocniono mocowania silnika i usztywnienia przednich amortyzatorów.
the connection
Połączenie między przednią ramą pomocniczą a przekładnią jest sztywniejsze, to lepsza reakcja. Z tyłu sztywniejsze mocowania osi i usztywnienia amortyzatorów, a tylne koła są skrętne w standardzie.
you get standard.
Aby poradzić sobie z dodatkową masą, możesz zdecydować się na opcjonalne hamulce węglowo-ceramiczne i oczywiście B M W ulepszyło system napędu na wszystkie koła dla nowej M pięć. Choć możesz też włączyć tryb na dwa tylne koła, żeby sobie podriftować.
For smoky hybrid drifting.
Jednak dużym problemem nowej M pięć może być jej cena.
After all, every new
W końcu każdy nowy samochód wydaje się być znacznie droższy niż model, który zastępuje, a cała ta nowa technologia musi wiązać się z ogromnym wzrostem cen, prawda?
and all this new battery and hybrid tech is bound to come with a massive price hike.
No, nie tym razem.
No. You see, the outgoing model without any hybrid technology was a hundred and eight thousand pounds.
Poprzedni model bez technologii hybrydowej kosztował pięćset czterdzieści tysięcy złotych.
This one is more expensive, but only by ten thousand pounds.
Ten jest droższy, ale o dziesięć tysięcy. Zaczyna się od pięciuset pięćdziesięciu tysięcy.
It starts at seven hundred and ten thousand pounds.
Tego się nie spodziewałem.
I wasn't expecting that.
Pytanie brzmi jednak, czy będzie lepszy w prowadzeniu niż poprzednik.
Question is though, will it be better to drive than its predecessor? Well, only time will tell, won't it?
Cóż, czas pokaże, prawda? W każdym razie mam nadzieję, że podobał Ci się ten film.
Video, if you did, give it a like.
Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę.
If you want some other videos, click on the video window, and if you want to sell your car the easy way, just click on the carwow logo.
Daj mi znać, co myślisz o tym samochodzie. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, kliknij któreś z tych okienek albo to kółeczko. Tam czekają na Was wszystkie filmy po polsku.
Thanks for watching.